Cześć, witam na kanale Infouprawa. Jestem pod wieczór na ranczu i jest bardzo zimno. Niestety nie sprzyja to wzroście warzyw, w szczególności niektórych warzyw, takich jak warzywa dyniowate i psiankowate. One jednak potrzebują dużo więcej ciepła niż takie warzywa choćby jak marchew, czy no, choćby kapusta, kalarepa. Moje warzywa właśnie takie jak marchew, kapusta, kalarepa rozwijają się dosyć fajnie, jednak no, te warzywa dyniowate stoją w miejscu. No w tunelu troszeczkę się te moje arbuzy rozwinęły, jednak no to nie jest jeszcze to, na co te arbuzy oczywiście stać. Do tego, aby warzywa rozwinęły skrzydła, potrzebujemy ciepła. Ciepła w szczególności w nocy, bo po południu jest fajnie, natomiast jak już jest wieczór, to jest tylko kilka stopni, cztery, pięć, no to jest rzecz dla mnie niepojęta o takiej porze. Są różne prognozy pogody. Jeszcze jak niedawno patrzyłem, to było, że będzie kilkanaście stopni w nocy teraz już, a widać, co teraz się dzieje, jest kilka stopni w nocy. Jeśli ta temperatura się utrzyma, to kiepsko wróżę moim warzywom dyniowatym. Postanowiłem więc zakupić jeszcze jeden tunel. Już kilka dni temu zrobiłem zakup, już mi przyszedł, będę go składał. Tunel do moich warzyw dyniowatych gigantów. Bez tego w tym sezonie nie mam szans na dobry rezultat. Co prawda pomidory w tunelu rozwijają się dosyć dobrze, ale to zasługa właśnie tunelu foliowego. Gdyby, gdyby one były w bezpośrednim gruncie, no to po pierwsze bez, bez przykrycia jakieś dziesięć dni temu czy kilkanaście dni temu by to zmarzło. No a po drugie, jeśli by to mi nie zmarzło, no to by to mi po prostu rosło kiepsko, bo są zimne noce, nawet te cztery pięć stopni yy, ro, robi taką no, negatywną robotę, że te pomidory nie będą po prostu dobrze rosły. Miejmy nadzieję, że za niedługo ta sytuacja się poprawi, bo moje plany są takie, że no, mam te pomidory w tunelu, jak również poza nim w pojemnikach. Mam nadzieję, że zrobi się w najbliższym czasie cieplej, wtedy te moje wa- warzywa ruszą, chociaż jeśli chodzi o pozostałe warzywa, no to nie mam aż tak co narzekać, bo dosyć fajnie się rozwijają. Moje warzywa giganty, na przykład kapusta, kalarepa wyglądają naprawdę bardzo ładnie. O, spójrzcie sobie tutaj marcheweczka, tutaj kalarepka i kapusta. Naprawdę to, wy, to wygląda ok. No jednak tak jak już powiedziałem, takie warzywa jak dyniowate i psiankowate teraz mają trudno. Miejmy nadzieję, że to się skończy. Też myślałem sobie chwilę, żeby im pomagać, okrywając je agrowłókniną białą na, na noc. Jest to dobry sposób, jednak jest to sposób czasochłonny, a ja tego czasu nie mam i nie chcę tego czasu tak poświęcać na to, żeby tyle moich warzyw dyniowatych i ten okrywać. Więc zostawiam je tak jak będą, tak jak są, niech sobie rosną. No i w sumie to tyle. Tak sobie chciałem troszeczkę ponarzekać. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.